Ze mną w studiu już wcześniej zapowiedziana Stashka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo.
Kasia Stasiak Stashka.
Tak, to ja.
Czego to spóźnienie się wzięło?
O Boże.
Powiedz. Wytłumacz się teraz, bo e, mieliśmy się pojawić na antenie jakieś dziesięć minut po godzinie dwunastej, tymczasem e, dwudziestopięciominutowy poślizg.
No musicie mi wybaczyć, nie znam się tutaj za bardzo po Londynie. Moja koleżanka mnie pokierowała, ale troszeczkę się spóźniłyśmy na pociąg.
Jak zwykle winę zrzucamy na innych.
<laughs>
<laughs> Nie, spokojnie, wszystko jest, wszystko jest jasne. Słuchaj, dzisiaj w misji specjalnej, udało się na pewno, w misji specjalnej rozmawiam sobie dzisiaj e, ze słuchaczkami i słuchaczami o tym.
Fajnie, że się udało.
E, taki, takie wyniki badań się pojawiły, e, przeprowadzone na Wyspach Brytyjskich i wynika z nich, że przeciętny Smith Kowalski e, w tygodniu cieszy się tylko w ciągu dwóch dni. Pięć dni to taka, mm, wiesz, nastrój, nastrój niezbyt ciekawy.
Oj, to niedobrze.
No i wszyscy wskazują, że to jest najprawdopodobniej wina e, kiepskiej pogody. Pytanie, jak jest u ciebie?
Wiesz co? Ja staram się każdego dnia myśleć pozytywnie i nastawiać się dobrze, nawet jak sobie...
Rano wstajesz i już się nakręcasz.
Tak, od razu się nakręcam, wstaję, od razu sobie myślę, za co jestem wdzięczna losowi, co się wydarzyło fajnego w moim życiu. Od razu, od razu się nakręcam na maksa i nawet jak jest słaba pogoda, to sobie pomyślę, dobra, to zaraz minie, zaraz będzie lato.
Aha.
Nie, nie, polecam nie skupiać się na tym, co jest słabe, bo wtedy naprawdę można dostać doła.
Mhm. No to dobra, to co takiego fajnego dzisiaj cię spotkało?
Dzisiaj spotkało mnie fajnego to, że mogę być tutaj i na przykład z tobą porozmawiać.
O, no dobra, pomijamy radio.
<laughs>
<laughs> Kawy nie chciałaś ode mnie, zbożowej, tylko wodę.
No to kolejna fajna sprawa. Tak, kawa by mnie trochę zakleiła i nie mogłabym mówić.
E, wcale nie zakleja, dobrze działa, mówię ci. E, e, Stashka jest gościem misji specjalnej. E, mam już naszykowany twój e, debiutancki numer właściwie, tak?
Tak, to jest singiel, mój pierwszy singiel, który zapowiada moją debiutancką płytę. W Polsce bardzo fajnie jest grany w różnych rozgłośniach radiowych, zdobywał nawet fajne, wysokie miejsca na listach przebojów.
Mhm.
I tak sobie pomyślałam, że Polacy, którzy...
Fajnie byłoby, gdyby pod Londyn.
Dokładnie tak, przecież przyjechać na koncert też tutaj mogę, prawda?
Jasne, że możesz.
Jeśli ludzie by mnie poznali i chcieliby mnie zobaczyć.
Mhm. Taka szansa zawsze jest. E, o czym jest ten numer? Zatytułowany jest Zegar.
Tak, to jest numer zatytułowany Zegar i tak naprawdę, wiesz, ja piszę takie teksty, które nie są jakieś bardzo zawiłe i poetyckie. Tak naprawdę to ja nie jestem poetką i nie, nie potrafię takich tekstów pisać, ale mam coś tam do przekazania, prawda? I w zależności od tego, kto jakie ma przeżycia w życiu, ile ma lat, co, co się tam wydarzyło, może różnie moją piosenkę zinterpretować.
Mhm. Drzwi są bardzo otwarte.
Niektórzy mówią, że tak. Niektórzy mówią, że jest to piosenka o miłości, o poszukiwaniu, prawda, miłości, ale ja szczerze mówiąc, pisząc ją, myślałam o tym, żeby była to piosenka o tym, o poszukiwaniu swoich celów, pragnień i marzeń, prawda? Coś takiego.
Czyli jak zabierasz się za pisanie piosenki, to masz jakiś cel już wyznaczony, jakiś horyzont, do którego zmierzasz?
Tak, z reguły tak jest, bo genera- generalnie...
To nie jest tak, że po prostu dzisiaj coś napiszę, albo po prostu o, w tym momencie muszę złapać za ołówek i kartkę napisać, bo czuję.
Wiesz co, teksty powstają w bardzo różny sposób. Czasami jest tak, że powstaje najpierw muzyka i piszesz tekst pod muzykę.
Sama komponujesz?
Oczywiście, ale nie wszystko, bo na mojej płycie znajdą się takie utwory również.
To jesteś jedną z nielicznych artystek w tym dzisiejszym show biznesie, które same dbają o słowo i o melodię.
Być może, nie wiem. Mi się wydaje, to, to zależy, bo w muzyce, w muzyce, no tak jak powiedziałeś, w show biznesie, prawda, jest dużo produkcji i ludzie się posiłkują i różnymi innymi, prawda, osobami, które mogą to dla nich zrobić, ale ja pomimo, biorąc pod uwagę to, że zaczynam i jest to moja autorska płyta, chciałabym właśnie tak zrobić, żeby większość piosenek, które powstają na nią, były mojego autorstwa lub współautorstwa.
Podkreślić to, to właśnie, że, że, że jest płytą autorską.
Po prostu chcę pokazać to, co mi w duszy gra.
Siebie po prostu chcesz pokazać.
Tak, dokładnie.
Myślisz, że, myślisz, że ten rynek dzisiejszy, ja nie lubię tego słowa używać, rynek, ale no to jest rynek.
No jest.
Nie da się od rzeczywistości oderwać. Jest, jest na tyle otwarty, żeby właśnie tak bardzo intymne przeżycia przejmować?
To się okaże. To się wszystko okaże w moim przypadku.
Mhm.
Na razie odbiór jest bardzo fajny, grono moich fanów się powiększa, ludzie rozumieją, o co mi chodzi i co chcę im przekazać. Także no zobaczymy, zobaczymy. Ja, i wiesz, ja, ja chcę to fajnie jakoś tak połączyć, bo, bo no nie będę siedzieć i robić na komputerze, prawda, tych piosenek. Ja jakieś tam szkoły, prawda, pokończyłam. Mam bardzo fajnych y, kolegów, którzy grają na instrumentach. Chciałabym, żeby to było ładnie zagrane, przyjemne do słuchania. Jestem z Mazur, lubię fajne piosenki, ładne melodie. Chciałabym, żeby, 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 ludzie, żeby ludzie się uśmiechali, słuchając mojej płyty, mogli pośpiewać, mogli się zamyśleć, przyjść na koncert i fajnie spędzić czas.
Mazu, to jest dobre. Mhm.
Po prostu.
To jest tak, że jak sobie posłuchamy twojej płyty, to będziemy czuli takie mazurskie lato w naszych uszach?
O, na pewno, na pewno.
Świetnie, to ja już się piszę na tę płytę. Ja już się piszę. Zegar za chwilę przypomnę naszym słuchaczkom i słuchaczom, bo już mieliście dzisiaj okazję posłuchać sobie dwa razy e, tego numeru. E, wracamy jeszcze do e, Stashki. Jeszcze wyciągnę z ciebie parę informacji, bo powiedziałaś przed chwilą, że pokończyłaś tam jakieś szkoły, masz fajnych kolegów, którzy e, potrafią świetnie zagrać. No to opowiedz mi e, o tych twoich początkach. Czy te początki dotyczące muzyki, one się wzięły właśnie z tego, że pokończyłaś te szkoły muzyczne?
No to, to może zacznę tak. Śpiewam i zajmuję się, jestem związana z muzyką już od przedszkola, bo y, zawsze jako pierwsza podnosiłam rękę, że chcę brać udział w różnych przedstawieniach i żeby tylko, prawda, wszyscy mnie słuchali i, i żebym mogła występować.
Od dawna. Mhm. To tak jak ja.
Zawsze nawet napisałam gdzieś tam na mojej stronie, <laughs> że zmuszałam nawet moje koleżanki do tego, <laughs> żeby mnie oglądały.
Potem pojawiła się taka sytuacja, że mój dziadek podarował mi pianino. Po tej sytuacji poszłam do szkoły muzycznej. Skończyłam pierwszy stopień szkoły muzycznej na pianinie, następnie poszłam do kolejnej szkoły muzycznej już drugiego stopnia, tam poszłam na śpiew, bo już chciałam być taką gwiazdą, prawda? Ale okazało się, że nie jest to śpiew rozrywkowy, tylko jaki? Operowy. No i mówię sobie, kurczę, co ja tu robię?
Aha.
Ale w sumie fajna sprawa. Można się fajnie popisać. <laughs> Także zostałam tam, skończyłam, dyplom zdobyłam, arie operowe wyśpiewałam. I, i, i mam to, prawda?
Ale w swojej muzyce nie wykorzystujesz tego, tej umiejętności.
A, tu cię zaskoczę.
A przynajmniej w tej, w którą ja słyszałem.
W tej piosence nie, ale będzie taki moment, gdzie będziecie również mogli posłuchać to, że się tego uczyłam.
No właśnie, to jest, to jest też interesujące, że um, dzisiejsza muzyka właściwie daje chyba takie bardzo szerokie pole do popisu, że można e, wiele wątków właściwie w jednym numerze gdzieś tam zawrzeć, że można wiele gatunków zawrzeć. To wszystko można ładnie wymieszać.
Tak.
No jak sama powiedziałaś, tobie się to udało.
Ale to jest... No, to wy już to ocenicie, <laughs> czy mi się to udało, mam nadzieję. Wiesz co, no mi się... Fajnie jest, jak chyba, jak płyta jest różna, przynajmniej ja tak mam, jak, jak na płytą się takie różne nawet stylistycznie rzeczy, jak nie jest wszystko tak na przysłowiowe jedno kopyto. Ja mam coś takiego.
Mhm. Czyli to jest, czyli to będzie płyta bardzo zaskakująca.
Tak mi się wydaje.
Mhm, świetnie. To...
Chociaż wiesz, bo ja tak naprawdę lubię różne gatunki muzyki. Słuchałam naprawdę przed...
A czego właśnie tak słuchasz, jak załóżmy, teraz będziesz leciała dzisiaj samolotem do Polski, e, kiedy będzie już można włączyć sobie ten sprzęt do słuchania muzyki, założę słuchawki, to co się znajdzie w uchu?
No wiesz co, jak będę, jak będę leciała do Polski, to, to raczej coś poczy- <laughs> poczytam. Ale muszę ci powiedzieć, że ostatnio naprawdę, może to zabrzmi dziwnie, ale y, bardzo mało słucham muzyki. Dlatego, że jestem tak skupiona na robieniu swoich piosenek, swojego materiału, y, swojej płyty, że, że odcięłam się trochę. Muszę powiedzieć, że może wstyd się przyznać, ale no nie jestem do końca na bieżąco, co tam się dzieje, <laughs> dzieje. Naprawdę muszę to wszystko nadrobić.
Wiesz co, ja myślę, że to nawet nie jest zła sytuacja, być oderwanym trochę od tej rzeczywistości, a która nie jest do końca taka, jak, jakiej pewnie byśmy chcieli, to to jest całkiem niezłe, niezłe rozwiązanie. Umieć właśnie znaleźć ten dystans, bo w polskiej muzyce za dobrze się niestety chyba nie dzieje. W ogóle ja mam jakieś takie nastawienie teraz do muzyki, że to, co się pojawia nowego na rynku, nie jest tym, e, czym ja bym chciał, żeby było na przykład, ale może akurat.
Bardzo dużo, bardzo dużo debiutujących y, artystów, wokalistów, wokalistek, bardzo dużo ludzi wychodzi z tych wszystkich programów typu talent show, prawda?
Mhm. Nie myślałaś o tym, żeby też spróbować swoich sił właśnie w takim programie?
I, i to, to przychodziło mi to, no start jest łatwiejszy, bo masz znaną buzię, prawda?
No bo start jest łatwiejszy, prawda? Z takiego pułapu. Aha. To pomaga.
I niby pomaga, ale z drugiej strony, no nie mnie to oceniać i nie chcę w ten <laughs> sposób, prawda, jakoś tego y, krytykować, ale no Często ludzie idący do tego programu nie mają pomysłu na siebie. Oni świetnie śpiewają, ale potem wychodzą z tego programu i muszą mieć szczęście, żeby ktoś zajął się nimi, dał im fajne piosenki i całą tą otoczkę, prawda?
I są produktem. Mhm. No dobra, ale są też tacy, którzy, tak jak ty na przykład, masz w swojej szufladzie teksty, masz melodię, masz pomysł e, i jak myślę o tym, że, że start w takim programie, programie mógłby być taką trampoliną, która po prostu wyrzuciłaby cię w powietrze.
Tak, zawsze gdzieś tam pisałam. Być może, ale wiesz co, ja wyznaję taką zasadę, że małymi kroczkami i do celu. Tak kiedyś przeczytałam takie bardzo mądre zdanie, że duże rzeczy mają małe początki.
Praca taka.
I tego się trzymam.
Mhm.
Może ktoś sobie pomyśli, że późno zaczęłam, bo wcześniej śpiewałam tu i tam, jakby będąc na drugiej linii.
To z kim śpiewałaś na drugiej linii?
Dopiero między innymi z Anią Wyszkoni, z zespołem Zakopower w, proje- w projekcie kolędowym, z Mariką, z Moniką Brodką również miałam taki epizod. No, było tych artystów bardzo wielu, także to było dla mnie super doświadczenie. Naprawdę, mogłam to wszystko tak obserwować, ale nie będąc jeszcze na froncie, prawda, tak na, na widelcu, jak to się mówi.
Mhm. I przyszedł taki moment, że postanowiłaś już w tym cieniu dłużej nie przebywać.
Wiesz, kiedy przyszedł taki moment, kiedy ta wena mnie tak jakoś bardzo ogarnęła i stwierdziłam, że kurczę, tyle tych pomysłów mi do głowy przychodzi, coraz bardziej to widzę i czuję, jakbym chciała, żeby to wyglądało, jak mam się pokazać, co chcę zaśpiewać. I mówię, no nie, no to jest teraz ten moment, to jest ten moment i muszę już w końcu zacząć robić swoje.
To jest ten moment, debiutujesz. E, jak, jak oceniasz ten twój start?
Wiesz co, no na, na razie, tak jak ci powiedziałam, są to małe kroczki, ale pracujemy nad tym i...
Mhm. Ale słuchaj, czytam na przykład sobie informację o tym, że twój album, e, album, to, to był cały album już, e, w takim specjalnym, pięknym wydaniu trafił w ręce dwóch prezydentów nawet.
A, to słuchajcie, taka...
Opowiedz o tej sytuacji. I to się wydarzyło właściwie teraz jakoś, na tych dniach.
Tak to się wydarzyło dzień przed w ogóle moim przylotem tutaj.
Do Londynu.
No była taka sytuacja, że do, zostałam y, wyróżniona, prawda, ze wszystkich polskich wokalistów i wokalistek <laughs> do tego, aby podarować piękny muzyczny prezent właśnie prezydentom, prez, naszemu prezydentowi i prezydentowi Węgier.
Mhm.
Też było takie spotkanie bardzo prestiżowe, prawda, forum gospodarcze i tak dalej. Ja się nie znam na polityce, naprawdę, zupełnie, także nie będę w to wnikać, ale muszę wam powiedzieć,
A jak nazywa się y, prezydent y, Węgier?
Jonas Ader.
<laughs> Właśnie zastanawiałem się, jak to przeczytać.
Tak.
János Áder.
<clears throat> I, i zostałam poproszona, <laughs> tak, zostałam poproszona o to, żeby właśnie w, y, przygotować taki specjalny prezent i tak sobie pomyślałam, kurczę, co to by mogło być?
Węgierski to trudny język.
No nie mam jeszcze wydanej płyty, ale ten prezent musi być jakiś taki reprezentacyjny. No więc oczywiście, no więc miałam bardzo mało czasu, latałam jak szalona po Warszawie, kupowałam niezbędne rzeczy, skleiłam wszystko ładnie w jedną całość.
No w końcu to prezydenci. Czyli ty to sama przygotowałaś?
Oczywiście.
Zdolna jesteś dziewczyna.
Napisałam to na blogu właśnie. Wszystko opisałam. Bo oczywiście y, Informacje poszły o tym takie bardzo piękne i oficjalne, ale musiałam swoim fanom, których bardzo serdecznie pozdrawiam, wymyśleć, przepraszam, napisać, jak to oczywiście było. No super ta sytuacja była dla mnie i jestem przeszczęśliwa i super wyróżnienie, naprawdę.
I ty osobiście sama to wręczałaś?
Nie, nie, ja tego nie wręczyłam.
Nie, nie udało się. Hmm, no tak, bo leciałaś do Londynu. A twoja, twoja wizyta w Londynie to tak czysto prywatnie, czy przyleciałaś poszukać jakichś pomysłów?
Wiesz co, ja generalnie jestem taką osobą, która nie lubi w życiu nudy. I ja mu, y, muszę cały czas dostarcza, dostarczać sobie nowych wrażeń, y, żeby między innymi też zawierać takie przeżycia w moich piosenkach, prawda?
Mhm. Dokładnie.
Dokładnie. I, i lubię, lubię, jak coś się dzieje.
A jak wiadomo, lot samolotem to jest trochę takiego dreszczyku, emocji.
No słuchaj, wystarczy, że spojrzysz przez okno i widzisz te piękne chmury.
Szare niebo.
Tak, już od razu odlatujesz.
Szare niebo, szare niebo.
<laughs> Ale tak naprawdę w, przyjechałam pozałatwiać tutaj parę spraw, ale głównie prywatnie.
I przy okazji jeszcze odwiedzić nawet misję specjalną Polskie Radio Londyn.
Dokładnie tak.
Stashka, dziękuję Ci bardzo, że znalazłaś kilka chwil, że do nas wpadłaś.
Bardzo dziękuję.
E, czas...
Jeszcze tylko powiem, że zainteresowanych zapraszam na moją stronę internetową w w w kropka stashka kropka p l.
O właśnie, powiedz, powiedz, powiedz.
Stashka przez S H oczywiście.
No bo to jest nietypowa Stashka.
Tak, nietypowo Stashka. I no tam możecie śledzić oczywiście na Facebooka, którego sama prowadzę. Możecie śledzić wszystkie moje kroczki, które tam wykonuję. Mam nadzieję, że jak przylecę tutaj na koncert, to przyjdziecie.
W W W
<laughs>
W W W Stashka pisane po S H, Stashka kropka P L.
Tak.
Wskakujcie, dzielcie się waszymi wrażeniami, a teraz... A teraz...